Do firmy, do zespołu przede wszystkim wniesie, wnosi dojrzałość i taki pewien dystans. Właśnie to, że jest trochę wolniejszy, to nie dlatego, że mu siły go opadają, bo jeszcze na ogół nie, tylko już dużo widział, dużo widział gwałtownych pomysłów, nie do końca przemyślanych, szybko wdrożonych, z których trzeba było się wycofywać. Dlatego teraz się dużo mówi o zróżnicowanym zespole, ale każda, każdy, każdy zespół powinien być, mieć różne osoby w sobie, dlatego że to daje różne doświadczenia. I właśnie młodzi przynoszą tą świetną innowacyjność, tą otwartość na nowość, to, to tempo, a starsi, jeśli mówimy tylko o zróżnicowaniu wieku, dają tą, taką taką chwilę, dobrze, dobrze, ale popatrzmy na to jeszcze z tej i z tamtej strony. Jeszcze się temu przyjrzyjmy, poczekajmy do jutra. To naprawdę bardzo dużo daje i to przynosi sukcesy w pracy.